Czy szkoda komunikacyjna na kamperze, która powstała za granicą z winy obcokrajowca, jest dużym problemem? Specjalnie przed naszą kamerę zaprosiłem Roberta Kustrę z jednej z większych wypożyczalni w Polsce, XDWay z Łodzi. Robert, duże doświadczenie, witam Ciebie serdecznie, dużo kamperów, a zatem dużo takich problemów.
Cześć, cześć.
Potencjalnie.
Tak. No, niestety statystyka już zaczyna nas doganiać, czyli posiadając naprawdę dużą ilość kamperów, te zdarzenia są nieuniknione i rzeczywiście no, tutaj musimy bardzo uważać przy wyborze firmy, z którą chcemy współpracować, jeśli chodzi właśnie o likwidację szkód, o opiekę odnośnie polis ubezpieczeniowych. To jest bardzo już ważna jak gdyby tutaj część naszego biznesu, żeby to dobrze wybrać, dobrego, sprawdzonego, profesjonalnego partnera.
No właśnie, żeby w tym sezonie wysokim, w którym jest największe zapotrzebowanie na kampery, po prostu tego czasu w cudzysłowie nie tracić.
Tak. No jednak scedowanie wszystkich w całej pracy papierologicznej, zgłoszenia, jak gdyby kontrolowania tego, prawidłowego przeprowadzenia procesu, no jest bardzo pomocną rzeczą w prowadzeniu biznesu, bo ja się nie muszę już tym fizycznie zajmować. No, Tour Broker, z którym my współpracujemy praktycznie od początku, zajmuje się naszą obsługą od A do Z. Ja tylko mówię o zdarzeniu i już chłopaki po prostu tutaj działają we własnym zakresie, są podpisywane pełnomocnictwa, więc tak naprawdę już to wszystko się jak gdyby odbywa z automatu. I ja tylko jak gdyby czekam na konkretne odpowiedzi postępowania, co robimy, czy już możemy naprawiać, czy jeszcze ewentualnie czekamy na jakąś wycenę, a to wszystko właśnie załatwia nam Tour Broker, tak? Czyli odciąża mnie od tej części działalności, no, która jest typowo taka odciągająca od głównego koru, tak? Czyli pozyskiwania klientów, obsługi kamperów i tak dalej.
Dobrze, z tego co wiem, miałeś w zeszłym roku taką właśnie szkodę i ona była w Skandynawii, tak? Troszeczkę powiedz.
Tak. Konkretnie zdarzenie miało miejsce w Szwecji. W naszego kampera wjechała uczestniczka ruchu drogowego Szwedka. No i oczywiście musieliśmy zorganizować tutaj, zgłosić to całe zdarzenie. No i szkodę likwidowaliśmy przy pomocy oczywiście usług firmy Tour Broker. Szkodę likwidowaliśmy z polisy szwedzkiej, tak? Czyli tak.
Czyli za granicą tak naprawdę cała ta procedura postępowała, tak?
Tutaj wszystkie jak gdyby kontakty z policją, z tamtejszym ubezpieczycielem, z winowajczynią, to wszystko już załatwiał Tour Broker. Ja dałem tylko tak naprawdę pełnomocnictwo, a firma już zajęła się od A do Z całym procesem. Czyli ona to wszystko jak gdyby kontrolowała, nadzorowała, pomagała. Ja byłem na bieżąco tylko informowany, na jakim etapie procesu jesteśmy, co mi się bardzo podobało, bo jednak to, że ja nie muszę tam zaglądać co chwila, ale jednak ta informacja zwrotna, że jesteśmy na takim etapie, zostało przyjęte zgłoszenie, policja o tej godzinie to przyjęła. Te wszystkie dokumentacje również miałem do niej wgląd, jak tylko chciałem. No bardzo mi się ten profesjonalizm firmy podobał, bo rzeczywiście nie miałem takiego poczucia pozostawienia na lodzie, tylko absolutnie od A, tak jak mówię, do końca. Było to wszystko w bardzo profesjonalny, naprawdę szybki sposób, pomimo tego, że to przecież szkoda zagraniczna, załatwiane. Więc ja tutaj, jeśli chodzi o likwidację tej szkody, byłem bardzo zadowolony.
No właśnie, i nie, można mieć problemy językowe i można mieć mało czasu na to, żeby takimi tematami się zająć, a Tour Broker to wszystko po prostu w ramach tej takiej jakby opieki nad swoim partnerem, czyli klientem, to wszystko zrobił.
Tak, tak. My tutaj po kontakcie z Bartoszem Zdrojewskim nawiązaliśmy współpracę. Udało nam się wynegocjować bardzo atrakcyjne warunki, ponieważ z racji tego, że jesteśmy tą dużą wypożyczalnią, już mamy tych kamperów naprawdę sporo, więc zależało mi na takiej kompleksowości obsługi, czyli że mam jedną firmę, gdzie jakiekolwiek zdarzenia czy ewentualnie problemy wynikające z polis, ze szkód, zawsze dzwonię do jednej osoby i ona to później wszystko już kieruje, nadzoruje. To jest absolutnie bardzo ułatwiające takie prowadzenie działalności gospodarczej. No, zdecydowanie nas to odciąża. Poza tym no, pełen profesjonalizm, olbrzymia wiedza. No, nie możemy się znać na wszystkim, więc jeśli chodzi o formę polis, warunków, jak się likwiduje odszkodowania, jak przeprowadza się ten proces, jak należy zgłosić taką szkodę, to też jest bardzo istotne. No to tutaj ja całkowicie się zdaję na Tour Broker i w przypadku akurat tego zdarzenia w Szwecji, no wszystko to wyszło bardzo szybko, sprawnie, no naprawdę profesjonalnie, także tutaj bardzo zadowolony jestem.
Właśnie zapewne, jeżeli szkoda była tak jakby prowadzona za granicą, no to są pewnie inne stawki, które są pewnie bardziej korzystne.
Tak, no tutaj właśnie też Tour Broker jak gdyby zasugerował, żeby absolutnie szkodę likwidować z polisy i również po stawkach z kraju, w którym ta szkoda nastąpiła. To wiązało się z bardziej troszeczkę skomplikowanym procesem, ale no tak jak mówię, to tym się akurat zajął Tour Broker, więc dla mnie tak naprawdę czy likwiduję taką szkodę przez Tour Brokera w Polsce, czy za granicą, to wiązało się z tym, że podpisuję jeden dokument, a wszystko pozostałe już było w nadzorze firmy właśnie Tour Broker Bartosza Zdrojewskiego i Więc ja nie odczułem jak gdyby tej różnicy dokumentacyjnej, ale jeśli chodzi o stawki, wycenę, jakie są koszty, szybkość tej ewentualnie przepływu tych dokumentów, no to tu jest tak, to już jest znacząca różnica, dlatego trzeba to bardzo pilnować.
No właśnie, no właśnie.
Były takie momenty, gdzie długo nie otrzymywaliśmy żadnej jak gdyby informacji z tamtej strony, więc tutaj chłopaki zadziałali bardzo szybko, no i rzeczywiście przy ponagleniu otrzymaliśmy te informacje, które chcieliśmy, ale tak, jest od strony takiej firmy ubezpieczeniowej, tej takiej procedury, no jest to bardziej skomplikowane, chociażby język, inne ewentualnie prawo, tak, policja jak przyjeżdża, inaczej trochę reaguje niż w Polsce, no to wszystko mi się oczywiście, ja dowiadywałem się w trakcie, jak dostawałem te takie informacje, na jakim jesteśmy etapie, bo niektóre rzeczy mnie naprawdę zdziwiły, że zupełnie inaczej to podchodzą, dlatego tym bardziej się cieszyłem, że no, nawiązałem współpracę z Bartoszem z Tour Brokera i że przynajmniej tym się nie muszę martwić, bo oni to za mnie to wszystko robili.
Tak. Mhm. Czyli zdecydowanie korzystając właśnie z takich usług, można otrzymać zdecydowanie inne stawki, wyższe stawki, które pozwolą na doprowadzenie tego kampera do stanu pierwotnego, czyli sprzed szkody, no i przede wszystkim nie musisz się martwić, że nie wystarczy na taką naprawę.
Tak, no przede wszystkim to jest sytuacja taka, że ja nie miałem takiego odczucia, że gdzieś tam myślałem, że czy wystarczy środków na profesjonalną naprawę kampera w autoryzowanej stacji u dealera, no bo to kamper był świeży, nowy. Natomiast nigdy nie miałem takiego poczucia. Natomiast jak w Polsce mamy różnego rodzaju szkody, to niestety zawsze jest ta obawa, czy te pieniądze z odszkodowania w tej pierwszej transzy na pewno wystarczą.
Tak.
No, zwyczajowo raczej nie wystarczają, trzeba wchodzić na jakąś dodatkową ścieżkę. Natomiast tutaj było to już tak poprowadzone od samego początku, że na szczęście to ryzyko zostało zniwelowane. Poza tym oczywiście no, kurs euro, inne stawki, inne roboczo godziny, no to wszystko jak gdyby było na plus dla nas, tak? Że ja byłem taki troszeczkę bardziej zabezpieczony, że jednak zdecydowanie ta wartość tego przyznanego odszkodowania wystarczy na no, profesjonalną i prawidłową naprawę pojazdu, tak?
No właśnie, to podsumowując, czy warto mieć takiego partnera, który nie tylko na początku się kontaktuje z tobą, biorąc składkę, czy warto zainwestować w taką profesjonalną firmę, która specjalizuje się właśnie w tych ubezpieczeniach karawaningowych?
No oczywiście jak najbardziej, z tego względu, że zawsze lepiej powierzać jakieś problemy czy działy ludziom, którzy się na tym znają i specjalizują. Tak, Więc jeżeli Tour Broker się specjalizuje właśnie w tych ubezpieczeniach typowo stricte karawaningowych, to już sama wiedza na zasadzie, że kamper to jest zupełnie inny pojazd, że to się zupełnie inaczej wylicza, że jednak ta wycena inaczej wygląda i tak dalej, no, powoduje, że wybór prawidłowego, profesjonalnego partnera, no moim zdaniem jest jedną z takich ważniejszych decyzji przy prowadzeniu tego rodzaju biznesu. I na dodatek, no ja mogę potwierdzić, że współpracujemy już kilka lat, zarówno wynegocjowane warunki, bo nasze kampery wszystkie są ubezpieczone przez Tour Brokera. Mamy zawsze najwyższy pakiet z tym najwyższym możliwym asystansem, czyli aż 1600 km holowania do dowolnego miejsca. No to na przykład załatwia nam to ryzyko wynikające z tego, że kamper gdzieś daleko w Europie, na przykład będzie trzeba go scholować z powrotem do kraju, no to 1600 km to jest już naprawdę taki pułap kilometrowy, że tak, że nie musimy się tym po prostu martwić.
Bezpieczny.
Oczywiście mówimy o takiej sytuacji skrajnej, ale one też się zdarzają i lepiej to mieć, szczególnie, że tak jak mówiłem, te wynegocjowane nasze warunki z Tour Brokerem są bardzo atrakcyjne i na dodatek to jest tak pakietowo. Czyli okej, umawiamy, siadamy do stołu, umawiamy sobie te warunki, trzymamy się tych warunków i rzeczywiście ta obsługa kompleksowa no bardzo ułatwia sprawy. Więc ja jako osoba, która posiada wypożyczalnię kamperów, no posiadamy dużo tych pojazdów, więc dla mnie to jest też bardzo takie przyjemne zejście z pewnych problemów, scedowania ich na firmę zewnętrzną, która się w tym specjalizuje, tak? Więc dla mnie to jest bardzo, bardzo istotna rzecz, żeby właśnie firma była sprawdzona, specjalizowała się w tym, czyli wiedzą, co sprzedają, co należy dokupić, a czego nie należy dokupić. A to są takie rozmowy, czyli nie na zasadzie takiego typowego pan zapłaci składkę, później my znikamy i nas nie ma, tylko rzeczywiście jest doradztwo.
Oby jak najwięcej, jak najwięcej, tak.
Nawet była taka sytuacja, że chciałem jakąś tam ewentualnie zmienić jakiś parametr, no i tutaj była informacja, że nie trzeba, bo tu i tu to nam to załatwia, więc od takiej czystej strony no mam takie poczucie, że rzeczywiście idziemy w tym samym kierunku, tak? Czyli ja zarabiam na wypożyczalni, jeżeli się coś zdarzy, to w tym momencie nie muszę się koncentrować, jak to likwidować, bo sceduję to na Tour Brokera. Oni za to oczywiście również dostają określone wynagrodzenie, które zawsze mamy ustalane na początku jak gdyby procesu, więc to nie jest nigdy tak, że my w ciemno cokolwiek robimy.
Tak.
Więc tak, zdecydowanie warto wybrać dobrą, sprawdzoną firmę, która nam po prostu pomoże w prowadzeniu biznesu.
Robert, wprawdzie mamy zimę, za chwileczkę rozpoczyna się sezon. Pewnie twój kalendarz już w dużej części tymi wyjazdami wakacyjnymi jest wypełniony.
Tak.
To życzę tobie jak najmniej takich problemów.
Dziękuję bardzo.
No.
<laughs>
A jeżeli wy mieliście taki przypadek albo chcecie się zabezpieczyć, chcecie mieć po swojej stronie odpowiedniego partnera, który po prostu odciąży was w takich problemach, bo niewątpliwie mając kilka kamperów, takie zdarzenia mają miejsce. Jeżeli chcecie mieć takiego partnera, to zapraszamy do Towarzystwa Brokerskiego Tour Broker, do Bartka Zdrojewskiego bądź innych kolegów, którzy z pewnością wycenią Wam dobrze ubezpieczenie, no i przede wszystkim w razie takiej szkody poprowadzą ją tak, abyście dużo czasu na to nie stracili i żebyście nie stracili swoich pieniędzy przede wszystkim. Zapraszamy do Tour Brokera. Robert, Tobie jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękuję również.